Cześć, witam, witam serdecznie. E, Zaczniemy sobie przegląd rowerów jeszcze w drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Więc słuchajcie, polecimy dzisiaj tak trochę bardziej budżetowo. Jest bardzo fajna crossowa rama, czy crossowy rower w sumie w dobrych pieniądzach do wzięcia. Hamulce mamy tutaj tarczowe, mechaniczne, czyli mechanika musi stąd wylecieć. Słuchajcie, mamy rower w cenie ramy, więc no tutaj generalnie mamy fajny wahacz. Te crossowe wahacze są mięciutkie, one wybierają mniejsze nierówności, natomiast bardzo fajnie się na tym śmiga. Ogólnie mam jeden z takich rowerów. Powinien Wam tu wejść mniejszy bidon. Powinien Wam tu wejść tysiąc watowy silnik w tylne koło i myślę, że mogłaby być to fajna alternatywa. R S T Omega to nie jest jakiś super klasy zawieszenie, ale no też rower kosztuje tysiąc trzysta złotych, dlatego nie ma co wymagać od niego Bóg wie czego. Jest to najtańszy full w zestawieniu na Shimano Alivio. Po prostu taki zwykły, myślę, rower, który nadaje się bez problemu do konwersji. Jest najbardziej bezkolizyjny ogólnie. No jak nie chcecie wydać dużo, to zdecydowanie niż kupować nowego hard traila na przykład w tej cenie, zdecydowanie bardziej wybrałbym właśnie tego fulla. Jednak przerzutki ma tutaj Elixy, więc no nie jest to najgorszy pomysł, żeby coś takiego zelektryfikować, myślę. Mam dla Was jeszcze parę innych rowerów wybranych w zakładkach, nie jest ich mało. Także słuchajcie, pójdziemy sobie potem do kolejnych propozycji. Tu mamy kolejny bike, który kosztuje niedużą kwotę. Jest to Full M T B Bike Star z pełną oczywiście amortyzacją. Generalnie denemowskie zawieszenie, hamulce hydrauliczne. No i pamiętajcie, w jakim budżecie się poruszamy i co w tym budżecie mniej więcej możemy dostać. Fajne jest dosyć zawieszenie, bo jest w miarę długi. Tu jest malutki skok, więc jest duże przełożenie na wahaczu na tym Bikestarze. Nie wiem, czemu jedno zdjęcie jest takie trochę inne nam wchodzi niż reszta. No nie, no to jest zdjęcie tego roweru, bo wahacz jest po prostu w innym kolorze. Jest na Elixie, jest na fajnym osprzęcie. No cóż, jest na hydraulice. Trzeba by to sprawdzić. Nie widzę tylko, słuchajcie, jaki jest przedni amortyzator. Generalnie to wygląda na coś firmowego, bo ma złote golenie, natomiast podejrzewam, że to będzie coś, co jest nie najgorsze. Rower jest do obejrzenia. Zaraz jeszcze zobaczymy, w jakiej miejscowości.
Mazowieckie w kątach, czyli generalnie zobaczymy sobie jeszcze na opis opony Schwalbe, tak, przedni amortyzator Marzocchi Bomber, czyli się nie pomyliłem i to raczej warto, bo to jest cena zaraz amortyzator często taką, taka podawana z tyłu denem, to macie dwa firmowe yy, zawieszenia i hamulce hydrauliczne Magura, yy, także generalnie bardzo fajna rzecz. Rozmiar ramy M K bądź L K, więc bidon powinien wejść. No i to jest taka propozycja budżetowa naprawdę warta rozważenia. W niskim budżecie fajny full. Słuchajcie, mam Trek Fuel znaleziony dla Was również. Chciałem poznać opinię, bo kiedyś krążyły takie opinie, że te rowery pękają. Ja myślę, że pękają ramy, które są gięte tylko w trekach. Nie spotkałem się, żeby dokładnie ten model osiemdziesiątka ani setka pękały z treka, dlatego on zagości tutaj w zestawieniu. Jest też na hamulcach hydraulicznych, na Avidzie Juicy. Cenowo, z tego co pamiętam, rozsądnie ma markowe zawieszenie, tu jest Manitou. Jest Fox Flat z tyłu, więc też wygląda to fajnie. Ten Fox, nie wiem czy nie ma jakichś rys na goleniach, nie wiem czy ten Fox w, tej, w tym budżecie nie będzie do jakiegoś drobnego serwisu. Mamy mocowanie na Hallow T H. No jest oczywiście to full, tak, więc generalnie karbonowy y, tylny trójkąt. Amortyzator z blokadą skoku. No i generalnie myślę, że też fajny rower w jakimś rozsądnym budżecie. Jest większa rama, już dziewiętnaście i pół, więc spokojnie można się pokusić o dużego bidona na dosyć fajny zasięg. No i tak to generalnie chyba warta rzecz obejrzenia za tysiąc osiemset złotych full. Macie go w cenie nowego hard traila i to takiej bardzo średniej klasy, nie? Więc zobaczymy, co tu jeszcze dalej jest. B M C taki rower wam wybrałem na RockShoxie. Z przodu też jest firmowy mm, zawias i on też kosztuje rozsądne pieniążki. B M C cztery. Rama duża, pięćdziesiąt dwa centymetry, więc już dla osób takich pod metr osiemdziesiąt, myślę, z plusem. No i jest sporo miejsca na, yy, sporo miejsca w trójkącie na jakiś fajny amortyzator. Manitou Flot? Nie wiem co to jest, ale coś fajnego na pewno. Generalnie zawieszenie na pewno jest fajne. Rower ogólnie wygląda na niestyrany, tu jest dosyć gruby wahacz, jest sporo mięsa, także bez problemu jakieś blokady obrotu da się tu zamontować. Pod tym względem też dobierałem rower. Jest parę rysek, no to nie jest, słuchajcie, rower nowy, natomiast generalnie elektryki ja specjalnie przeglądam w budżecie do trzech tysięcy, bo po pierwsze kupicie sobie taki nowiutki elektryk, który świetnie wygląda, to jest duża szansa, że wam go ktoś buchnie spod marketu, a po drugie, yy, no to rower i tak się zniszczy, więc nie ma tutaj, myślę, że sensu e, przepłacać. Tu mamy, mieliśmy hydraulikę. Znalazłem wam też coś takiego, to jest Bulls. Ten Bulls nie kosztuje dużo, bo kosztuje dwójkę. Jest na RockShoxie, jest na Deorkach, jest na bardzo fajnym sprzęcie, z dużym tutaj wahaczem, na fajną dużą skrzynkę. Jest RockShox Tora z przodu, także amortyzator pewnie linkowa jest ta Tora, albo jest jeszcze bezlinkowa, zaraz zobaczymy. Tora miała też linkę na kierownicę od regulacji tych amortyzatorów, tylko nie wiem, czy to nie było model później i nie wiem, czy ta linka nie jest tu urwana. W każdym razie bardzo fajny amortyzator, bardzo fajny też rower do konwersji pod tam półtora, pod dwa kilowatory. Myślę, że spokojnie. Hamulce są hydraulika i to H S-y. H S-y dobrze, słuchajcie, hamują. Ja je bardzo dobrze wspominam w Konie. To jest taki odpowiednik S L X-a, e, hamulca od Shimano, więc bardzo to się dobrze spisuje. Korba na Halowtechu standard, e, pewnie ma dziewięć przełożeń. No i tutaj są markowe zawieszenia. Teraz już tak troszeczkę bardziej odrobiłem lekcję, e, niż ostatni ten przegląd, także tutaj znalazłem Wam naprawdę fajne rowery w rozsądnym budżecie. No i tu mamy dużą ramę dwudziestkę, tak, więc tych baterii na pewno wejdzie ze sto pięćdziesiąt ogniw w środek, więc generalnie to y, bardzo fajna, myślę, propozycja. Kolejna propozycja to był ten Bulls, tak? To mamy teraz Poisona. Poison będzie trochę droższy, aczkolwiek też jest fajna, duża rama. Poison jest na bomberku, dlatego tutaj zagościł i jest w rozsądnych pieniądzach, bo jest za dwójkę. Amortyzator bombera kosztuje jakieś tam tysiąc sto złotych, zazwyczaj tysiąc trzysta, różnie to wygląda. Macie tutaj też duże tarcze hamulcowe, dlatego on zagościł w tym zestawieniu. Jest na hydraulicznych hamulcach oczywiście, no i jest fullem. I generalnie ma niegiętą ramę, więc to tak Wam wybierałem, jest na Halowtechu. Powinno być coś fajnego i mimo, że zdjęcia z daleka są mało obiecujące w tej piwnicy, to jak się już przyjrzymy bliżej, to jest tak, jest na X-Techu. Ta rama jest dosyć ładna, jest generalnie, wydaje się, niezniszczona, tu jest jakieś tylko błotko na niej, natomiast jest X-Fusion, bardzo fajny damper. Szkoda, że tak mało zdjęć ludzie dodają. Natomiast rower wygląda naprawdę, myślę, że fajnie i jest na bardzo dobrym sprzęcie, więc godny uwagi, zainteresowania oczywiście w tym budżecie. Co jeszcze mamy fajnego? Tu mamy coś ze znaczkiem zapytania. Co to ja dodałem? B M C. Też fajna rama. Też fajny rower. Też w dobrych pieniądzach. Na hydraulice bodajże. Całej na Halowtechu.
I słuchajcie, mam nadzieję, że się nie wkopałem tutaj z zamkniętym wahaczem. To musicie przy tym B M C sprawdzić, bo nie gwarantuję tego. Damper ma tutaj jakąś ryskę i to widać, więc tutaj może być coś do regeneracji przy tym damperze. Mamy wahacz za to karbonowy, będzie lżejszy ten rower do jakiejś przekładniówki. A, już wiem, to miał być projekt właśnie do przekładniówki, do, jako lekki rower do konwersji na elektryczny i on chyba miał gdzieś delikatną wgniotkę w ramie. Tak mi się coś wydaje. Tak, tutaj jest ta rama delikatnie wgnieciona. To nie jest zgięcie, które wygląda, żeby rower był skrzywiony, to raczej jest gdzieś był oparty o coś, a to są, wiecie, cienkościenne te ramy aluminiowe. No i tak to wygląda. Natomiast jest ogólnie na fajnym osprzęcie i wygląda, jakby ten wahacz raczej był chyba pusty, ale to mówię, trzeba to zobaczyć. Trzeba zobaczyć, żeby się ktoś nie wkopał. Dobra, mamy to. Centurion też pewnie będzie fullem. I tu macie, słuchajcie, bardzo dziwną propozycję, bo zazwyczaj takich rzeczy nie wrzucam, ale znalazłem fulla na dwadzieścia osiem cali i to jest jakby jedyny full w zestawieniu, którego mi się udało znaleźć. To byłby rower z bardzo dużym trójkątem dla osób, które chcą zasięgi dwieście ogni, chcą w ramę faktycznie włożyć i to miałby być rower tylko do tłuczenia kilometrów, do robienia fajnych zasięgów. Mamy tutaj V-brake'i, mamy tutaj fulla i mamy duże koła, więc jeżeli ktoś chce coś na dużych kołach, co jest amortyzowane, to myślę, że nic innego chyba nie znajdzie. Bo dwadzieścia dziewięć w fullach występują, ale przy kosmicznym budżecie. No i tak to wygląda. Tutaj sobie można w ten sposób pójść po prostu takim fullem. Rama jest otwarta raczej, bo tu są zwykłe haki na X-Techu, na bardzo fajnym osprzęcie. No i kosztuje, nie wiem, jak na dwudziestkę ósemkę, ja bym ogólnie pewnie tego nie kupił dla siebie, ale myślę, że ktoś, kto by chciał fulla mieć na dwadzieścia osiem, koniecznie z dużymi kołami, to jest to warte rozważenia o niskich oporach toczenia. To jest rower dla nie za dużych prędkości na właśnie duże zasięgi. Mamy Cube'a A M S-a i ten Cube jest w bardzo dobrych pieniądzach, słuchajcie, bo on jest, yy, to jest sto dziesięć i przerabiając ten rower musimy mieć na uwadze dwie rzeczy. To jest raczej full, do, y, bardzo lekki i to jest na cienkościennej ramie, więc tutaj raczej takie zestawy lżejsze są po prostu fajniejsze, bo ten rower, wiecie, waży niewiele i jest go szkoda psuć na przykład takim zestawem trzydzieści H w mojej ocenie. Ja bym tutaj dał mniejszy bidon i leciutką przekładniówkę do niego, na przykład taką pięćset albo nawet trzysta pięćdziesiąt i potraktowałbym sobie to jako bardzo lekki rower turystyczny. Myślę, że to by miało bardzo fajne zastosowanie. Jest na firmowym, e, pewnie RockShoxie z przodu, jest tutaj Raidon? Czy coś lepszego? RockShox Reba.
Także bardzo fajny radium damperek. Trochę się ten damperek widzę, że poci albo jest przybrudzony, ale prawdopodobnie też jakiś serwis u samych uszczelek będzie potrzebował. Jeżeli trzyma ciśnienie, to wszystko powinno być ok. No pamiętajcie, że to jest generalnie Cube, więc te rowery są drogie ogólnie. W ładnym stanie one kosztują tam koło cztery i pół. Tu ten jest w całkiem fajnym stanie i myślę, że cenowo tak jest też w miarę rozsądnie. Kaseta wygląda na niewyślizganą. Także ogólnie to myślę, że jest warte, warte rozważenia. No i tutaj już jest amorek na linkę, więc też taki przybajeżony. Co tu jeszcze fajnego w tym zestawieniu mamy? Słuchajcie, ja te nie linkuję wam już tego na YouTube, bo nie mam czasu. Tu macie na górze nazwę roweru przy galerii zdjęć, którą jak wpiszecie na YouTube'a, skopiujecie po prostu albo przepiszecie z filmu wyszukiwarkę na Elixie, to wam się to pojawi. To jest jeszcze coś trochę droższego powybierane i tu macie takiego Focusa. Czemu ja go ogólnie wybrałem? Dlatego, że ten Focus jest cienkie, z cienkościennego aluminium, natomiast zobaczcie, jak jest fajnie zrobiona konstrukcja, na pewno będzie leciutki. Ma na dole zastrzał, na górze ma zastrzał. Ups, zaraz mi bateria padnie. I tak to wygląda. Jest zastrzał przy tutaj tylnym, e, tylnej ramie, także tu jest bardzo wzmocnione mocowanie siedzenia. Stąd wiem, że to jest na pewno cieniutka rama, jeżeli ma dużo zastrzałów i ten rower będzie lekki. Zobaczcie, jakie ma fajne mocowanie tego tylnego dampera. Tutaj ma też zastrzały porządne zrobione, gdzie jest mocowanie krzyżaka, także wygląda to na bardzo fajną konstrukcję. No, designersko mi się bardzo ten rower ogólnie podoba, już jest trochę droższy niż reszta, natomiast też jest na firmowym osprzęcie przód i tył. No i tak to wygląda. Mamy go na X-Techu, więc jest taki dosyć konkretnie zrobiony. Jest na hamulcach oczywiście hydraulicznych. Myślę, że dosyć warte uwagi. No i rama jest na łożyskach zrobiona, w miarę porządnie to wygląda. Tu mamy łożyska, tu mamy łożyska, w tylnym wahaczu jest łożysko, także nie jest to na jakichś tulejach ślizgowych. Myślę, że to jest fajny full pro do rozważenia. Próbujemy zamknąć galerię, akurat tu mi niestety wypada okienko z X-em. Lokalizacja Kraków, natomiast jest to rower X L K, dużej, duża rama, także sporo tutaj wejdzie. Continental Cross King to takie oponki są, no wiecie, raczej na, do, leciutkie do jazdy po do jazdy takim zwykłym rowerem. Natomiast myślę, że rower bardzo fajny, jeżeli chodzi o konstrukcję.
Tutaj mamy rower, który zupełnie jest dziwny w zestawieniu, ma mały trójkąt, natomiast słuchajcie, to jest sprzęcior do D H i to jest prawdziwy rower D H i tutaj będzie dużo problemów. Od razu mówię, że jeżeli ktoś myśli, że to jest taka konstrukcja plug and play wybrana przeze mnie, to nie. Tu jest zamknięty tylny wahacz i to nie, dla, nie przez przypadek tutaj wleciało. E, konstrukcja Banshee Kaparal i Banshee Scream to są dwie Carrery, które mają potwornie mocną ramę i powiem wam, że to jest na, chyba najfajniejsza zjazdówka, na której ostatnio miałem okazję śmigać. Z dużym skokiem, z, du-, z, większy, z dużymi przełożeniami, z bardzo fajnym tutaj markowym damperem. Macie malutki trójkąt i tutaj my w tych Banshee, e, montowaliśmy bidony na górnej poprzeczce ramy, czyli tutaj. Natomiast mamy też bardzo fajny skok zawieszenia i to jest rower, który można polatać. Tutaj możemy wsadzić albo mid-drive'a B B S A H D, albo możemy ten trójkąt tylny spróbować rozpiłować, natomiast od razu mówię, że nie będzie łatwo, bo to aluminium jest naprawdę konkretne i dosyć twarde. Możemy tu pokusić się o wrzucenie silnika. To jest taka zupełnie propozycja z innej gamy, bo tu już jest, mamy taką typową ostrą zjazdówkę, która jest potwornie, yy, wytrzymała na różne przeciążenia, także coś takiego Wam wrzuciłem. Nie wiem, czy ktoś będzie tym do końca zainteresowany, ale po prostu się znalazło w tym zestawieniu. Może ktoś jako zwykły rower to kupi, niekoniecznie elektryk. Po prostu bardzo fajnie to wspominam. Wspominam, jak był trzaśnięty samochód i powiem Wam, że samochód się pogiął, a rower był w stanie bardzo fajnym. Po, po generalnie stłuczce, więc nic tam się nie wygięło i podejrzewam, że ten samochód się nie pogiął bardziej, bo właśnie ten, tam, ten kaparal tam był transportowany. Mamy tutaj Radona, rower z zastrzałem o wysokiej, dużej ramie. No i słuchajcie, to jest trochę mniejsza ta poprzeczka, natomiast mamy firmowe już dampery. Wchodzimy w klasę Fox z przodu, Fox z tyłu na większym skoku. Mamy trójkąt, myślę, że sporawy, rama sześćdziesiąt, więc to już jest dla takich typowo dużych osób, które po prostu lubią, y, większe rowery. Mamy bardzo fajne szwalbe, opony, no to jest designerski już rower, taki trochę, troszkę z innej półki, to też przedstawiamy. No i tu będzie na pewno duży akumulator, myślę, że ze sto pięćdziesiąt ogniw możecie upchnąć oczywiście, no w tej cenie to hydraulika, tak. Myślę, że po delikatnym stargowaniu jest bardzo fajną propozycją, zamiast kupowania też nowych rowerów. Wam się tak szybko te Foxy na pewno nie rozpadną, one są dobrej jakości, tutaj widzę, że golenie, nic się nie poci, powinno to być w fajnym ogólnie stanie. Także to jest, jeżeli komuś pasuje taki design, to raczej do kupienia, nawet na odległość. I mamy jeszcze ostatni Rower też taki designersko dosyć fajny, na Foxie, z przodu i z tyłu, Rocky Mountain. To jest mniejszy trójkąt, więc tutaj macie taką skrzynkę do zbudowania. Myślę, że też dosyć fajny rower. No i on kolorystycznie może być ładny dla kogoś, kto zwraca uwagę bardziej na wygląd niż na jakieś szczegóły, niekoniecznie na niską cenę roweru. Chce mieć fajnego fulla, to on jest delikatnie gięty, ale jest gięty w taki sposób, że nie powinien, myślę, że pęka, pękać w ten sposób. No i ta rama jest taka dla osoby, myślę, pod metr osiemdziesiąt. Rama jest pięćdziesiąt, także takie osiemnaście cali. Myślę, że może by tu mały bidon wszedł. Jeżeli nie, to pozostaje nam skrzynka. Natomiast mamy tutaj fajne, yy, fajny osprzęt, wszystko jest na X T ku. Mamy też obręcze X T. Przerzutka tylna jest X T R K z wózkiem karbonowym, także taki no trochę na wypasie sprzęcior. Pewnie jest hydraulika. Ta, na X T ku, na Deorce, także też te najwyższej klasy Deore hamulce. No słuchajcie, fajny, fajny temat. Oczywiście pewnie są jednotłoczkowe, natomiast to jeszcze spojrzymy później. Wygląda to naprawdę fajnie na rower serwisowany. Full race. Dobra, kończymy przegląd tym samym. Znalazłem Wam trochę fajnych fulli, które można konwertowywać na elektryczne. I wspomnę na koniec filmu, że zapraszamy do sklepu M G Volt. Wykonujemy akumulatory w kształcie do takich właśnie trójkątnych skrzynek. Jeżeli chcecie wypełnić całe miejsce w ramie, serdecznie zapraszamy do składania zamówień. Zapraszam do sklepu M G Volt, tam mamy blokadę obrotu osi, są silniki. Słuchajcie, tego czego nie ma na sklepie, czyli na przykład w ofercie możemy do takiego roweru skonwertować Wam korbę tensometryczną, sterownik Kelly, M X U S trzy K Turbo. Oczywiście można pójść klasyką i zrobić to po prostu na tańszych podzespołach na, yy, na sterowniku K T. Wtedy możemy wybrać też M X U S trzy K Turbo napięcie sześćdziesiąt woltów, K T czterdzieści pięć amperowy, bądź możemy wybrać tutaj zestaw ten trzydzieści H i wtedy na czterdzieści osiem voltów pójść to bardziej z bidonem jeszcze po kosztach. Także różnie to wygląda, po prostu w zależności kto ma jakie preferencje. Dla takiej osoby można taki rower przerobić. Rowery są wytrzymałe, te co powybierałem, są ramy w pełni amortyzowane, żeby się komfortowo jeździło. To jest bardzo ważne, słuchajcie, bo jeżeli nie ma tych damperów, to wszystkie przeciążenia przejmuje rama. Jeżeli są, to te yy, przeciążenia wytłumia właśnie tylny i przedni amortyzator. Jest dosyć wygodnie śmigać takim rowerem. No i przede wszystkim to jest mniejsza szansa, że full Wam pęknie niż rower sztywny. Trudniej też jest rozwalić obręcze fullu, dlatego po prostu fulle są dużo lepsze niż takie zwykłe standardowe rowery i lepiej kupić sobie tańszego fulla niż nawet najdroższego hard traila z racji po prostu tego, że no będą Wam się te obręcze dużo szybciej krzywiły, tak? W takich hard trailach.
Co full to full. Komfort jazdy jest, myślę, że bardzo fajny w takich rowerach. Warto spoglądać na dobrej klasy osprzęt, dlatego żeby te amortyzatory nie dostawały luzu, żeby w amortyzatorach były panewki, a nie na przykład tuleje ślizgowe, plastikowe, tak jak w amortyzatorach yy, wszystkich praktycznie Suntourach, X C R, X C M, R S T, Gila i tak dalej. Tam są wszędzie te tulejki plastikowe, to po miesiącu dwóch jazdy w takim rowerze dostaje luzu i to macie zazwyczaj taki osprzęt na tych Suntourach w klasie nowych hardtraili do czterech tysięcy złotych. Natomiast ja Wam pokazałem, że można kupić fulla do trzech tysięcy złotych, które ma porządne markowe zawieszenie i które to zawieszenie po pięciu latach prawdopodobnie dalej nie będzie miało luzu. Natomiast kupicie coś, powiedzmy takiej średniej klasy w okolicach tam dwóch, trzech, czterech tysięcy, jeżeli chodzi o rowery nowe, i po trzech miesiącach się okaże, że to już jest karbonka, bo te podzespoły przy elektrycznym napędzie, który generuje dużo większe prędkości, czyli dużo większe też przeciążenia na te podzespoły, się okazuje, że te Suntoury potem dostają luzu. Także warto sobie rozważyć propozycje używane, będą, myślę, że dużo lepszym wyborem, jeżeli traficie na rower zadbany i serwisowany z tego zestawienia. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.